Hej, cześć, witajcie, z tej strony Dikey i chciałbym wam zaprezentować moją wieżę na konkurs Huska. Może najpierw pokażę ją z zewnątrz. No, wieża nie pochłania, nie zajmuje dużo czasu, ani surowców. No jest użyte tylko stone bricki, ciemne deski, ciemne drewno. No i pochodnie na oświetlenie. Tutaj w środku jest glowstone. Tak żeby ładnie wyglądało. Tak ona się prezentuje z dołu. Lecimy na górę i wejdziemy sobie z góry na dół. Tutaj tak klatka schodowa, jakby można tak by powiedzieć. Też ciemnego drewna. Tak mi się podobało. Tak zrobiłem. Po środku taki fajny filar z płotków. No wieża jest w wysokości, którą można zmienić, bo zależy od tego, czy na przykład Husiek chce większą, czy mniejszą, czy nie wiem, szerszą raczej nie, bo jest w miarę szeroka, ale właśnie można ją obojętnie albo wyższą, albo niższą zrobić. To chyba by było na tyle z tej prezentacji. Myślę, że wam się podobała wieża i Huśkowi. Ja was już będę żegnał. Pozdrawiam was i na razie.